Hej, witajcie ludziska, jestem PableTV. No i jak możecie zobaczyć, jest tutaj ładna mapa. Ładna mapa i to jest mapa Middleburg. Zostanie ona poprawiona graficznie. Zostanie ona PBR po prostu. Niestety wejdzie dopiero w aktualizacji 9.6 albo 9.7. Nie sądzę, żeby weszła w 9.5, bo WG jak robi zapowiedź i ta zapowiedź jest gotowa, to nie wydaje jej w tej aktualizacji, której jest zrobiona, tylko parę dalej. Nie wiem dlaczego w ogóle. Co oni tutaj chcą testować przez dwie aktualizacje, ale dobra. Zobaczymy w praniu, o co chodzi. Tak czy inaczej to jest powtórka ze streama. To jest nagrany stream, po prostu część streama z Wargaming z finałów. Ponieważ w części ich finałów po prostu no, nagrali sobie powtórkę, czemu nie. Dźwięku nie ma z gry, ponieważ komentatorzy komentowali to, co robią. Więc no, nie mogłem. Nie, no, dokładnie. Nagrywam to drugi raz niestety, bo nie łączyłem sobie mikrofonu, jestem najlepszy. No i co? No i mapka naprawdę się świetnie prezentuje, jak na moje. Jest o wiele lepsza, no jakby nie patrzeć, to no pod względem takim cieni, oświetlenia, oświetlenia, no, jest o wiele lepsza, jak i pod względem roślinności. Fajnie, że wyspę tutaj rozbudowali, to też jest zawsze na plus. No, ta mapa chyba była najbardziej taka udekorowana poza mapą, że wiecie, że góry i tam te budynki tam dalej, co tam są. A tak, to jest jeszcze ładniejsza. No i oczywiście niektóre kampy się pozmieniają, o. Niektóre kampy się pozmieniają oczywiście, bo to no musi się pozmieniać, nie ma innej opcji, że się nie pozmienia. A pewnie się troszkę inaczej będzie grało. Niektórym lepiej, niektórym gorzej. Zobaczymy w praniu, jak to będzie wyglądać. Na pewno wiem, że Wargaming będzie dodawać coraz więcej mapek z PBR i coraz większe mapy. No bo już mają w planie wprowadzić jedną większą mapę. I ja tylko czekam na to, aż ją wprowadzą, bo normalnie nie mogę się doczekać. No i za niedługo omówię też wam kolejną mapkę, która wejdzie za niedługo. Tylko no niestety jeszcze potrzebuję no parę informacji zdobyć, nie? Kościół jest też spoko. Ma dziurę w okienku, nawet dwóch okienkach. Tylko niestety czarno to widzę, bo tam nic nie ma. Taka gra słów, nie? <laughs> No i co, no mapa się nieźle rozbudowała. Ja jestem za, tak czy inaczej to by było na tyle. I siema!